Witam Was wszystkich. Mimo że wrzesień może nie najgorzej mi się zaczął, ja mam niemoc twórczą ostatnimi czasy, ale zadzwonili do mnie chłopaki od znajomego, że mają dla mnie parę blach, parę rzeczy, więc podjechałem, nawet szefu mnie wysłał w trakcie, więc pojechałem, jest tego trochę się uzbierało, więc co mi zostaje? Pakuję! Ja tam jestem wdzięczny za każdy złom, który dostaję. Ale hałas. Kolejny. W szczególności za ten bezkosztowy, czyli ten, który mi przywieziecie, dacie, który wezmę przy okazji, gdzie nie muszę żadnych kosztów wsadzać, żeby jego pozyskać. Więc ja tu muszę troszkę ogarnąć, coś tu porobić, na pewno przygotować elektrograty do Castoramy, żeby wziąć w czwartek wrzosy. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Idę po ucinaczki, więc będzie... Kabelki zostają, a suszarki na cholerę mi to. Tamto, jak tam jest mniejszy silnik niż <laughs> garść. Więc dobra, idę po ucinaczki. To tak, to mi więcej czasu zalega niż to jest warte, ale nie miałem gdzie wyrzucić słuchawki. Ten do tętna. Powerbank chyba od rowerku stacjonarnego. Raz, dwa, trzy, cztery suszarki. To był chyba otwieracz do puszek. A ciężkie to? Nie. Więc to idzie na wymianę do Castoramy na kwiatki. Ja teraz się biorę za ten wielki gar, co tam jest. I wybieram mosiądze. Bo jest masakra. Zapuściłem się. A tu przecież mamy jeszcze pół złomu samochodu, no. Najbardziej realne jest chyba 27, nie wiem, to jest sobota, czy jakoś tak, w tą sobotę, żeby to sprzedać. U mnie cena jest 70 groszy, to ja uważam, że tragedia, ale patrząc na niektórych z was, to bez tragedii, bo są mniejsze ceny. Powiem tak, z jednej strony się cieszyć, z dostatku, prawda? Z drugiej strony, jak na to patrzę, jestem przerażony. Wybrałem trochę mosiądzu, nierdzewki i aluminium. Z silnikiem się wyjaśniło, gdzie on jest. Jest aluminiowy, gdzieś go przed chwilą jest. On jest aluminiowy, więc szkoda mojego czasu. No to co? Trzeba wypakować auto. A z czego będę segregował? Ze starych regałów, z jakichś oblachowań. Nieważne, nie wnikam, ważne, że w dobrej cenie było za darmo przy okazji, oprócz tej blaszki, którą dostałem od Tomka, dzięki Tomek. I tutaj patrzcie, to jest podgrzewacz wody EPV Luxus. Jak ja się zatrudniłem w tej firmie w 2011 roku, to już były rzeczy, które były praktycznie wycofane z produkcji, były gdzieś tam serwisowo, jakieś części mieliśmy na magazynie. Ileś lat to potrzymaliśmy, wyrzuciliśmy, więc to już jest rarytas, nie? Ale w środku jest zbiornik miedziany jeszcze. O, ale kurde. Zbiornik miedziany jest, więc trochę odzysku tu będzie, ale to oczywiście nie teraz, bo wszystko to czas. A jeszcze tu mam płyty drewniane, ale nie zmarnują się. Ja tak, u mnie standard, bateria pada, więc syfu trochę narobiłem. Stwierdziłem, że folię z blach pościągam. Trochę się nazbierało. Tutaj nie wiem, czy to będzie złomowane, czy oddane, zobaczymy. Więc ja sprzątam, idę telefon podłączyć i heja. Zobaczymy, co dalej. Dostałem zlecenie na wycięcie rury gazowej, ale oczywiście z rurą gazową poszło i więcej.
Żeby kurwa mi nie spadła na łeb. Masz ją, widzę. Jest już twoja. Miała wyjść, kurwa.
Nie jest szansa, drzwi sobie otwórz.
Jest nasza. A jak wychodzi?
Ty ciągnij, ja sekuruję. Bo ona, ty może ona tam... Dobra, złamią, może z tamtej strony ją wyjmiemy. No złamiesz ją już, nie?
Rura obcięta, zaraz wpada do fokusa, ale jeszcze od razu leżaczek chwycę spod hesioka. Obciąłem światłowód, ale szybka, fajna robota. Jeszcze chciał mi dać 50 zł, ale mówię, niech w światłowód zainwestuje. A nie, dobra, ja się pakuję. Przed wczorajszym pocięciem światłowodu przygotowałem sobie trochę mosiądzu do odzyskania, ale też już wczoraj trochę odzyskałem, zanim wyjechałem. Gdzieś tu jest kartonik, o. Tu przygotowany wczoraj już czyściutki mosiądz pobiał, więc wszystko czeka na ważenie, a ja łączę się ze szkołą i sobie obieram baterię. Ja już po obieraniu powiem Wam, że masakrycznie męczyłem się z tą patelnią. Patrzcie, ona ma tutaj wzorki. Po takim kawałku musiałem rwać. Tutaj chociaż po całości poszło, a tutaj dosłownie kawałek po kawałku każdy wyrywałem. Ale to co najważniejsze, przechodzimy do ważenia. Zaczniemy od nierdzewki, której się uzbierało no dość sporo, ponieważ 3,8 kg. A teraz wrzucimy no to nieszczęsne aluminium. Aluminium też jest mało, kilo 86, więc liczmy nawet po 5. Dyszka wpada. Lecimy z aluminium odlew. Aluminium odlew też wyszedł ładny wynik, kilo 130, więc aluminium wpada do aluminium, a my lecimy z mosiądzem żółtym, którego jest malutko. Żółty 0,22. Co nie mogę powiedzieć o mosiądzu pobielanym, ale najpierw znal. Patelnia stalowa jest wytarowana, czyli znali 0,8 kg. Ładny wynik. I też skorzystam z patelni na mosiądz pobiał. Nie wiem, czy mi się uda położyć jedną ręką. Damy radę. A mosiądzu pobiału jest 5,7 kg. Jeszcze tu rureczka.
5,94. Super wynik, liczmy nawet po 20. A co tam? Po 19, 112 zł mosiądzu pobiału. A to jeszcze nie wszystko. I creme de la creme. Co prawda nie takiej ilości jak mosiądzu. Przy okazji poszło, ale to ciężkie. Ohoho. No i czy oczywiście ten mosiądz, który dzień wcześniej obrałem, ale nie zważyłem. Kolejne 1,5 kilo, czyli kolejne 30 zł. A już wiem, składając ten film, że to jest zdecydowanie więcej. Wytarujemy i miedzi w miksie pół kilo. Więc zbliżamy się blisko 25 kilo. To co? Trzeba sprzątać i uciekać, wracać do szkoły.